Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie odcinek z wykluwaniem jaj, ponieważ nafarmiłem sobie już tutaj 12-kilometrowych jajeczek, prawie 9. Tu musimy jedno wykluć, te 10-kilometrowe. Oczywiście też sobie zrobimy opening po drodze, więc będziemy sobie chodzić dzisiaj na spokojnie i wykluwać sobie jajka. Też przy okazji walczyć z zespołami R. Dobra, my się będziemy widzieć, jak już będę miał głównego lidera, wtedy sobie zaczniemy już powoli przygotowywać do wykluwania. Sobie tutaj szybką waleczkę stoczę. Co to będzie? Psychiczne Pokemony. Dobra, zróbmy w ten sposób. Najważniejsza informacja, która nas interesuje, to ile nam zostało? A niewiele. Trzy jeszcze bitwy. My się widzimy, jak już będziemy sobie bili liderów.
Lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow. I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me, it kept me afloat. I felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I lost my best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend.
No dobra, mamy pierwszy radar, który jest dostępny. Szukamy tylko już teraz zespołu R, który będzie w sumie niedaleko. Dobra, po drodze mamy Snorlaxa. Nie wiem, robimy Snorlaxa. A, 21 sekund. To nie zrobimy sobie Snorlaxa. I ten Pokestop jest tutaj. Okej, jeszcze zobaczmy tylko, kiedy ta nasza dziesiąteczka też się wykluje. W zasadzie tak zgrane w tym samym czasie, co będziemy bili naszego team leadera. Jest na tym Pokestopie, prawda? No nie, jest bardziej w głębi parku, więc my sobie go zbierzemy, po prostu pójdziemy dalej, po to, żeby sobie jeszcze wykluć te właśnie pierwsze 10-kilometrowe jajko, więc myślę, że to będzie ta najfajniejsza opcja. O, jest pierwsze jajeczko, dobra, zobaczymy, co nam się tutaj wykluje. Pierwsze, co nam się wykluje z jajka 10-kilometrowego będzie, to jest tego Pokemona Rufflet. Dobra, zobaczmy, jakie to ma IV w ogóle. W zasadzie nawet całkiem spoko. Może zostać. Dobra, jak widzicie, jajeczka już są prawie przygotowane. Został tylko jeszcze do pokonania Clifford, więc my sobie zrobimy właśnie z nim waleczkę. Dobra, idziemy gdzieś w jakieś ustronne miejsce. No dobra, mamy już pierwszego, w zasadzie jedynego team lidera, którego dzisiaj musimy pokonać, żeby uzyskać właśnie 12-kilometrowe jajko. Jest to Clifford i na niego użyję standardowego mojego zestawu, którego zawsze używam, czyli na początek Melmetal.
Tak, Melmetal, potem będzie Raikou i Mamoswine na koniec. Zobaczymy, czy nam się uda w takim zestawieniu, bo nie pamiętam, co tam w nim było. Co on tam miał za Pokemony, które... O, ma Star. Omanitę, przepraszam. Na sam początek Omanitę. Dobra, on ma super efektywność, ja mam super efektywność i robimy go Rock Slide'em. To oczywiście pierwsze będzie tarczowane. Bardzo szybko atakuje Melmetal, więc nie będzie chyba problemu. Przerzucimy sobie właśnie na Raikou. Raikou też bardzo szybko ładuje charge. Oczywiście tarczujemy. To jest obowiązkowe. <laughs> No myślę, że tutaj już stąd zaczniemy. Mamy 2,5 km do przejścia. Omanite będzie chyba już spadał. Nie będziemy czekać. Dobra, użyjmy drugiej tarczy. Jak widzicie, trzeba używać tarczy. Bardzo szybko ładuje te ataki, a te ataki dużo obrażeń zadają. Ale my sobie chyba przyfarmimy. Damy radę? Tak, daliśmy radę. Przyfarmiliśmy sobie następne dwa ataki. Oczywiście tutaj nawet nie patrzę czym wjeżdżam od razu Wild Charge'em. No właśnie tego się obawiałem, że będzie w taki sposób to Onix. Nie przewidziałem tego, no zawsze się na tym Onixie łapię. Praktycznie za każdym razem, co walczyłem. Dobra, Mamoswine'a rzucimy na szybko. Mamoswine załatwi nam sprawę. Super efektywny jest oczywiście Mamoswine na Onixa. Czeka tak też wchodzi. I na końcu też nie pamiętam, co będzie. Ale chyba nie będzie niespodzianki. Mam nadzieję. Na końcu Tyranitar. O, wręcz niedobrze dla moich Pokemonów. Nie wiem, czy ja sobie z nimi poradzę. Bo ja nie wybierałem Pokemonów. No Rock Slide. Tutaj naładujemy sobie Rock Slide'ik, ale będzie chyba druga runda. Tego się nie spodziewałem. Mogłem sobie właśnie wybrać Machampa. No, ale jakimiś tam trudami, ale może nam się uda. No jeszcze jeden charge wejdzie. Oczywiście wiemy, że mamy Raikou i Raikou nie jest w ogóle efektywne na Tyranitara, ale może jakimiś tam tymi słabymi swoimi charge'ami może się coś uda. No tam chyba jeden był naładowany. No jeszcze najgorzej, że żaden nie był naładowany. Dobra, Wild Charge jeszcze jeden wjeżdża. Jeszcze nic nie jest stracone. No mogłem właśnie się tym... A jednak. Więc jakoś tam szczęśliwie nam się to udało. Co prawda, no jak widzicie, Pokemony elektryczne i jeden w zasadzie lodowy, czyli Mamoswine, elektryczny Melmetal z atakiem Rock Slide, czyli kamiennym. No nie do końca to sprawdziło się na Clifforda, ale pokonaliśmy go jakimś tam trudem. Dobra, szybciutko sobie złapmy Omanitę.
Oczywiście na bananie no też nie chce mi się za długo tutaj siedzieć i łapać Omanita jednego Pokemona. Najbardziej mnie interesuje, żeby teraz właśnie wrzucić wszystkie jajka do inkubatorów, oczywiście tych przyspieszonych. Tam będzie około 2, chyba 2,5 km do przejścia. Więc mamy jeszcze, trwa jeszcze event właśnie Animation Week. Dobra, on się nie przyda do niczego, więc w zasadzie transfer. No i śmiało, to jest ta chwila, to jest ten moment, kiedy możemy sobie wrzucić właśnie wszystkie inkubatory. Tam 2 km, dobrze widziałem, 2 km nie jest dużo, więc myślę, że zmieścimy się w jakichś 15 minutach filmu, też przy okazji z jakimiś wstawkami. Oczywiście wszystko wrzucamy, przygotowane już było wcześniej. Wcześniej były te inkubatory przygotowane z wcześniejszych jakichś tam klucz. Specjalnie nie używałem ich, że do innych jajek. Dobra, mamy 9 jajeczek, więc tu jeszcze sobie odbierzemy tylko z Animation Week. Tutaj sobie odbierzemy nagrody. Oczywiście Pokemonka, który to będzie, co to będzie? Voltorb, więc nieistotny. Tutaj coś, oczywiście to sobie odbierzemy. No i specjalny, o, Lura dostałem. Proszę bardzo, tutaj też jeszcze Espeon. O, proszę, w specjalnym researchu. Nie dbałem wcześniej o swój ekwipunek, nie rozszerzałem ekwipunku, tak samo z Pokemonami, ale wszystko nadrobimy w czasie. Mamy bardzo dużo tego czasu, nikt nas nie pogania i nigdzie nam się nie spieszy. Dobra, super. To zadanie wykonane. Tu jeszcze są, czyli dzisiaj <clears throat> trzy rajdy dzisiaj na pewno zrobimy, więc kolejna część tego zadania będzie zrobiona. Tak więc, no to co? My lecimy wykluwać sobie jajeczka. W ogóle tak przy okazji jesteśmy w parku, w którym jest budowa tego nowego amfiteatru, więc będzie pewnie za niedługo. Prawdopodobnie na przyszłe wakacje będzie może gotowy. Zobaczymy. Prezentuje się to w ten sposób. Niedawno jeszcze jak przechodziłem tędy, to po prostu tu nic nie było. Tu w zasadzie mało co się działo. Teraz już powoli zaczynają wyglądać takie konstrukcje. Zaczyna to wyglądać jak taki amfiteatr z prawdziwego zdarzenia. A my, dobra, my sobie lecimy dalej kluć nasze jajeczka. No dobra, jesteśmy już z powrotem. Szybciutko sobie zrobimy opening, ponieważ moja kamerka ma baterię nienaładowane i za chwilę może paść, więc zaczniemy sobie szybko wykluwać jajeczka. Dobra, pierwsze jajco leci. Przeszedłem już kilometr, więc 2 kilometry. Dobra, jest Scraggy. Pierwsze jajco to Scraggy, nic specjalnego, ok. Nawet nie sprawdzam IV. Później sobie posprawdzamy to wszystko. Następne jajco to będzie drugie, numer 2. Co to nam się wykluje? Larvitar. Dobra, nie sprawdzam. Lecę z następnym.
Co będzie następne? Kurczę, czekam tutaj na Pawniarda, ale jest Larvitar. I zaczynam się niepokoić, czy to na pewno będzie dobrze. Czy na pewno tutaj coś nowego dropniemy, bo tak jak mówię, potrzebuję jeszcze Sandile'a i Pawniarda. I jest trzeci Larvitar. Trzeci Larvitar z 12-kilometrowego jajka. Nie jest dobrze. Pierwszy był Scraggy, drugi i trzy. Następne niestety Larvitary i jest Pawniard. I właśnie na to czekałem, żeby zdobyć tego Pokemona. Oczywiście tutaj sobie sprawdzę. IV całkiem niezłe. Zostaje oczywiście, bardzo jestem zadowolony z tego i tutaj już może się dziać już wszystko. O, jeszcze może tylko Sandile. No uwaga, następne jajco będzie Larvitar, to jest czwarty z rzędu. I chyba, ile tam zostało? Chyba jeszcze jedno jajko zostało. Tak, jeszcze jedno jajco. Albo i nawet dwa. Dobra, uwaga. Cóż to będzie? Vullaby. Dobra. Ja i tak już zdobyłem prawie wszystko, co chciałem i to chyba będzie ostatnie. Tak, jeszcze jedno. O, to źle, to już moja matematyka niestety siada przy tym. I uwaga, co tu mi się wykluje? I jest Absol, więc no jak nazwa sama, absolutnie nic dobrego oprócz Pawniarda i tu się bardzo cieszę. O, jeszcze niespodzianka, kurczę. Nie wiedziałem, że tu będzie jeszcze jedno jajko. Nie, ale też Absol. Więc nic specjalnego. Czy to już wszystko? Tak, jeszcze 2-kilometrowe jajko sobie wrzucimy, ale to tak po drodze. Jak widzicie, wszystkie zostały wyklute. Od razu sobie sprawdźmy, jak to by wyglądało. O, tutaj w dużym odstępie, czyli cyk, jedziemy, Scraggy średnio, Larvitar średnio, tutaj też średnio, trzeci Larvitar średnio, tutaj już sprawdzaliśmy 794 CP, średnio, Vullaby średnio, Absol tragicznie i Absol tragicznie. Nie jest to kompletnie mi do niczego potrzebne, aczkolwiek z tego Pokemona jestem bardzo zadowolony. I liczę, teraz będę następne jajca hodował. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o Pokemony dzisiaj, że tylko jeden fajny drop, Pawniard, z czego najbardziej się cieszę. Reszta już taka sobie, czyli Larvitary. No niestety nie poszło, jakbym chciał, jeszcze tylko brakuje mi Sandile'a, więc na pewno będzie jeszcze przynajmniej jedno wykluwanie 12-kilometrowych jajek. Możliwe, że uda mi się troszeczkę więcej zrobić niż jedno tylko, jedna dziewiątka. Może uda mi się to zrobić tak, żebyśmy zrobili ze dwie dziewiątki w czasie jednego odcinka. Niekoniecznie to będzie w ciągu jednego dnia, ale może zrobimy tak, że sam opening z na przykład 18 jajeczek. No nie wiem, jeżeli wam to będzie odpowiadać, to wtedy po prostu zostawcie komentarz pod filmem. Ja wtedy coś tam zorganizuję i myślę, że zrobimy ten opening. Oczywiście komentarz, zostawcie też lajka.
To mnie zmotywuje do tego, żeby zrobić większy opening jajek. A tak my się będziemy żegnać, będziemy się widzieć w następnych odcinkach. To by było na tyle. Dzięki, cześć.